Dość tego! Wyrzekamy się pysznych Scooby chrupek teraz i na zawsze!
Poważnie?
Tak jest! Jak nie będziemy jeść chrupek, nie będziemy przynętą na potwora. Przysięgam, że wyrzekamy się Scooby chrupek na wieki! Scooby? <laughs> Proszę powiedz, że to ty zamknąłeś za nami drzwi latarni.
To nie ja.
Tylko nie mów, że potwór morski nie stoi na górze, a tuż za nami... Potwór morski!
Potwór morski!
Wpadliśmy, Scooby! <laughs> Koniec z nami!
Koniec?
Nie pora na wędkowanie, Scooby! Nie, nie! Sorry, rybeńko! Teraz my zrywamy się z haczyka! Hej, spływamy stąd, Scooby!
Pełna zgoda!
Czad!